Dane jest równanie sinus x równa się a kwadrat plus 1 z niewiadomą x. Wyznacz wszystkie wartości parametru a, dla których dane równanie nie ma rozwiązań. Żeby rozwiązać to zadanie, to wystarczy, że będziemy wiedzieli, że sinus x może przyjmować tylko wartości z przedziału od minus 1 do 1 włącznie. Fakt ten widać chociażby z wykresu sinusa. Widzimy tutaj, że ta czerwona linia, która jest właśnie wykresem sinusa, przyjmuje wartości od minus 1 w skrajnych punktach na dole do jedynki w skrajnych punktach na górze. Swoją drogą warto pamiętać, jak wygląda wykres sinusa, ponieważ można z niego odczytać wiele przydatnych informacji, chociażby takie, jakie wartości przyjmuje sinus dla pewnych szczególnych, konkretnych argumentów x. Na przykład pi pół, od razu widzimy z wykresu, że przyjmuje wartość 1, czy na przykład pi szóstych, czyli 30 stopni, że dla argumentu x równego pi szóstych przyjmuje wartość 1 druga. No okej, ale wróćmy do naszego zadania. Skoro wiemy już, że sinus może przyjmować tylko argumenty z przedziału od minus 1 do 1, zatem aby to równanie nie miało rozwiązań, to po prawej stronie musi stać liczba spoza tego przedziału, spoza przedziału od minus 1 do 1, czyli to wyrażenie a kwadrat plus 1 musi być albo większe od jedynki, albo mniejsze od minus jedynki. Spróbujmy zatem to zapisać w postaci dwóch nierówności. Pierwsza nierówność to wyrażenie, czyli a kwadrat plus 1, tak jak sobie powiedzieliśmy, może być większe od jedynki i w takiej sytuacji to równanie nie będzie miało rozwiązań na pewno, lub też drugi przypadek, w którym to równanie nie będzie miało rozwiązań, jest taki, że to wyrażenie będzie mniejsze od minus jedynki, czyli a kwadrat plus 1 ma być mniejsze od minus 1. No i teraz pozostaje nam rozwiązać dwie takie proste nierówności kwadratowe ze względu na niewiadomą a, no i wyjdą nam wszystkie właśnie szukane wartości parametru a. No to rozwiązujemy. Z pierwszej nierówności otrzymujemy po prostu, że a kwadrat musi być większe od 1 minus 1, czyli od 0. No a w drugiej nierówności otrzymujemy po przeniesieniu jedynki na prawą stronę, że a kwadrat musi być mniejsze od minus 1 minus 1 od minus 2. To równanie od razu widzimy, że jest sprzeczne, ponieważ kwadrat żadnej liczby rzeczywistej nie może wyjść ujemny. Nie może być w szczególności mniejszy od minus 2, czyli tutaj sobie napiszemy, że nie ma rozwiązań. Ta nierówność jest sprzeczna. Natomiast ta druga nierówność dla odmiany będzie miała praktycznie wszystkie rozwiązania, wszystkie liczby rzeczywiste będą rozwiązaniami tej nierówności, poza zerem. Ponieważ dowolna liczba rzeczywista, czy to dodatnia, czy ujemna, podniesiona do kwadratu jest większa od zera, jedynie 0 podniesione do kwadratu nie jest większe od zera. Czyli rozwiązaniami tej nierówności kwadratowej są wszystkie liczby a, wszystkie parametry a należące do zbioru liczb rzeczywistych z wyłączeniem właśnie zera. No i to jest odpowiedź do naszego zadania. Zbiór wszystkich liczb rzeczywistych z wyłączeniem zera.